Rekolekcje Wieczernik dziewięć, dzień siódmy. Zapatrzeni w Jezusa. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, obudź moje serce. Rozpal we mnie pragnienie przyjęcia Ciebie. Wzbudź w moim sercu ducha szczerej i ufnej modlitwy. Pogłębiaj i poszerzaj we mnie otwartość na Twoje działanie. Spraw, aby moje serce prowadzone przez Twoje łagodne natchnienia każdego dnia na nowo powracało do swojej pierwotnej miłości. Duchu Święty, natchnij moje serce pragnieniem codziennego wołania o Ciebie. Duchu Święty, obdarz mnie łaską codziennego odkrywania i wiernego adorowania Jezusa Eucharystycznego. Naucz mnie ofiarnie współpracować i owocnie podejmować w moim życiu dar uczestnictwa we wspólnocie Kościoła. Duchu Święty, przyjdź przez wstawiennictwo Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Amen. Słowo Boże z Ewangelii Świętego Jana. A oto znów przemówił do nich Jezus tymi słowami: Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. Przez rozważanie do modlitwy serca. Wszystko, o czym mówiliśmy w poprzednich dniach rekolekcji, można zaczerpnąć z adoracji Najświętszego Sakramentu. To ona jest źródłem duchowego przebudzenia, nawet jeśli czasem zdarza nam się na niej przysnąć, jest ona prawdziwym przebudzeniem. Tyle daje On i we śnie tym, których miłuje. Z Księgi Psalmów. Adoracja rodzi w nas święte Boże pragnienia, rodzi je i oczyszcza. Człowiek adorujący to człowiek, który raduje się w Panu. Człowiek Bożych pragnień. Raduj się w Panu, a On spełni pragnienia Twojego serca. Z Księgi Psalmów. Jezus jest światłem. Adoracja jest źródłem światła, przez które coraz lepiej poznajemy Boga i samych siebie. Jest najlepszym miejscem dla rachunku sumienia. Człowiek adorujący to człowiek, który chodzi w świetle i promieniuje. Ja jestem światłością świata, kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. Z Ewangelii Świętego Jana. Za każdym razem, kiedy idziesz na adorację, idziesz za Jezusem. Adoracja jest szkołą milczenia i drogą milczenia. Jest wyjściem na pustynię, na której możesz doświadczyć mocy, która działa w twojej słabości. Jest wejściem w ciszę, która uwalnia i uzdrawia duszę.
Albowiem tak mówi Pan Bóg, Święty Izraela. W nawróceniu i spokoju jest wasze ocalenie, w ciszy i ufności leży wasza siła. Z księgi proroka Izajasza. Adoracja jest otwarciem drzwi Jezusowi, spotkaniem twarzą w twarz z miłującym i umiłowanym. Jest tworzeniem więzi i pielęgnowaniem relacji. Jest początkiem i rozwojem przyjaźni. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Adoracja jest tajemnicą prawdziwej radości, radości bycia przy tym, który do końca cię umiłował. Jest zachwytem nad Emmanuelem, który jest Bogiem z nami i Bogiem z tobą. Spójrzcie na Niego, promieniejcie radością, a oblicza wasze nie zaznają wstydu. Z Księgi Psalmów. Adoracja jest drogą umiłowanych uczniów, którzy kładą swoją głowę na sercu nauczyciela. Jest drogą umiłowanych uczennic, które siadają u stóp mistrza, wpatrują się w niego i nasłuchują jego głosu. Adoracja jest obraniem najlepszej cząstki, której nie będziemy pozbawieni. Miała ona siostrę imieniem Maria, która siadła u nóg Pana i przysłuchiwała się jego mowie. Natomiast Marta uwijała się koło rozmaitych posług. Przystąpiła więc do niego i rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało, albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Z Ewangelii Świętego Łukasza. Kaplica adoracji jest Twoim wieczernikiem. Adoracja jest cichym i milczącym działaniem Ducha Świętego, Twoim osobistym zesłaniem Ducha. Każda godzina adoracji to Twoje zielone świątki. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Wezwanie rekolekcji Wieczernik dziewięć. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Twoje wołanie o Ducha będzie najbardziej płodne i owocne nie wtedy, kiedy staniesz w tłumie ludzi i zawołasz na całe gardło: niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Twoje wołanie o Ducha będzie najbardziej owocne i płodne wtedy, kiedy przyjdziesz do wieczernika adoracji i wypowiesz te słowa w milczeniu serca tak, że usłyszy je tylko sam Bóg. Niech z każdej kaplicy adoracji Najświętszego Sakramentu wznosi się do Boga milczące wołanie o Ducha. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi.
Codzienny wieczernik modlitwy serca z Maryją. Mówi się, że dom świętej rodziny w Nazarecie był pierwszą kaplicą nieustannej adoracji. Maryja żyła adoracją na co dzień i może cię tego nauczyć. Ona jest niewiastą Eucharystii, niewiastą adorującą. Ona nie adorowała Jezusa tylko w chwilach modlitwy. Ona żyła adoracją. Poproś dziś Maryję, aby wyprosiła ci gorące pragnienie adoracji Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Możesz pomodlić się własnymi słowami lub użyć tej prostej modlitwy. Maryjo, niewiasto adorująca, nieustannie zapatrzona w Jezusa, naucz mnie postawy adoracji. Wyproś mi łaskę zapatrzenia w mojego Pana i Zbawiciela, abym tak jak Ty mógł, mogła promieniować Jezusem. Poprowadź mnie, Maryjo, drogą regularnej i wiernej adoracji, która prowadzi do życia przenikniętego jej duchem oraz wypełnionego miłością do Eucharystii. Maryjo, zawierzam Ci każdą godzinę, którą spędzę u stóp Jezusa. Niech przez Twoje niepokalane serce każda godzina świętej adoracji wyda w moim życiu stukrotny owoc. Amen. Jeśli możesz, nawiedź dziś kaplicę adoracji i zaproś Maryję do tego, aby trwała razem z Tobą przed Jezusem Eucharystycznym. W wieczerniku codziennej Eucharystii. W rekolekcjach Wieczernik dziewięć zapraszamy Cię do codziennego udziału we mszy świętej w intencji odnowienia ziemi przez wylanie Ducha Świętego. Zapraszamy też, aby w tej intencji ofiarować Komunię Świętą. Eucharystia jest naszym największym skarbem na ziemi. Dlatego każdego dnia pragniemy zaproponować Ci jedno proste zadanie, które może Ci pomóc owocniej i głębiej przeżywać Eucharystię. Eucharystyczne zadanie na dziś. Zapraszamy Cię dzisiaj do dwóch rzeczy. Pierwszą możesz zrealizować podczas dzisiejszej lub najbliższej Eucharystii, a drugą w najbliższym dogodnym dla Ciebie momencie. Zadanie pierwsze. Spróbuj wziąć dziś głęboko do serca prawdę, że od momentu przeistoczenia i podniesienia ciała i krwi Pańskiej Eucharystia jest też adoracją Najświętszego Sakramentu. To znaczy, że od tej chwili możesz przeżywać Eucharystię w duchu adoracji. Tak naprawdę możesz tak czynić od samego początku liturgii. Spróbuj przeżyć mszę świętą w takim zapatrzeniu i skupieniu, jakim cechuje się adoracja Jezusa. Niech Twoja uwaga będzie miłosną uwagą zwróconą ku ukochanemu. Spróbuj przeżyć dziś Eucharystię tak, jak zakochani przeżywają pierwszą randkę, jakby świat nie istniał. W zapatrzeniu i zachwycie nad Jezusem, cichą i ukrytą miłością.
Zadanie drugie. Spójrz na swój grafik na najbliższe dni. Spróbuj znaleźć w nim czas na to, aby pójść na godzinną adorację Najświętszego Sakramentu. Uklęknij przed Jezusem i poświęć całą i pełną godzinę wyłącznie na wdzięczność. Niech to będzie godzina wdzięczności, godzina zachwytu nad umiłowanym. Przykładowa modlitwa po Komunii Świętej. Panie Jezu, tę Komunię Świętą składam w niepokalanym sercu Maryi i ofiaruję w intencji odnowy całej ziemi, Kościoła i naszej Ojczyzny oraz mojej rodziny i parafii. Mocą Twojego Świętego Ducha. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Dodatek. Słowa duchowego umocnienia i pocieszenia dla strapionego serca. Jeśli doświadczasz w swoim życiu cierpienia, strapień, uciążliwego stresu lub innych trudnych uczuć i stanów duszy, te słowa są właśnie dla ciebie. Ludzkie słowa są bardzo ograniczone. Spisywaliśmy je przed Najświętszym Sakramentem, prosząc Ducha Świętego, aby posłużył się nimi do pocieszenia strapionych serc. Być może jednak te słowa nie poruszyły twojego serca. Same w sobie są one ubogim i skromnym narzędziem. Chcemy ci jednak przekazać dobrą nowinę. Nawet jeśli ani jedno z tych słów nie dotknęło twojego serca i nie wprowadziło jakiegokolwiek światła do twojej duszy, to jest takie słowo, które jest inne od wszystkich ludzkich słów. Tym słowem jest Jezus, który czeka na ciebie w każdej monstrancji i w każdym tabernakulum. W każdej chwili możesz do Niego pójść i po prostu przed Nim trwać, nawet jeśli masz tylko nikłą iskierkę wiary w Jego obecność. Nawet jeśli czujesz dotkliwy smutek i beznadzieję lub dźwigasz inny ciężar, znany tylko tobie i Bogu, pójdź do Niego, zaufaj, spotkaj się z Nim i pozwól się kochać. Nawet jeśli nie masz siły wypowiedzieć ani jednego słowa, pozwól, by słowo mówiło do ciebie. Nawet jeśli twoje ręce są zbyt słabe, by wznieść się do Jezusa, pozwól, by Jezus objął cię ramionami krzyża, na który wszedł ze względu na ciebie. Nawet jeśli zdarzyło się coś, co sprawia, że brzydzisz lub wstydzisz się siebie lub swojego życia, zdobądź się na odwagę, aby spojrzeć na Jezusa i uwierzyć, że On patrzy na ciebie inaczej. Nawet jeśli wszystko inne zawiodło, zawsze możesz wystawić się na spojrzenie miłości, która powoli zacznie przemieniać twoje serce. Jesteś kochany, jesteś kochana. Miłość jest blisko, przemawia w ciszy. Uwierz w jej bliskość, a ją usłyszysz.
Amen.